W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Psalm 35. Modlitwa niesłusznie oskarżonego. Osądź, Panie, tych, którzy mnie posądzają. Zwalcz walczących ze mną. Chwyć tarczę, osłoń mnie, przyjdź mi z pomocą. Dobądź włóczni i zastąp drogę moim prześladowcom. Upewnij mnie, jestem Twym zbawieniem. Niech się zmieszają i zawstydzą ci, którzy czyhają na me życie. Niech się cofną i zawstydzą ci, którzy przeciw mnie zło knują. Niech się staną jak proch na wietrze. Niech ich odpędzi anioł Pana. Niech ich droga będzie ciemna i śliska. Niech ich ściga anioł Pana, bo bez powodu zastawili na mnie zgubne sidła. Bez powodu szykują na mnie pułapkę. Niech niespodziewanie przyjdzie na nich zagłada. Niech wpadną w sidło, które zastawili. Niech zaplączą się we własne sieci. A ja rozraduję się Panem, weselić się będę z Jego zbawienia. Powiedzą wszystkie moje kości: Panie, któż podobny do Ciebie? Ty wyrywasz biedaka z ręki silniejszego, a ubogiego i nędzarza uwalniasz od grabieżcy. Występują przeciwko mnie fałszywi świadkowie, oskarżają mnie o to, czego nie zrobiłem. Odpłacają mi złem za zło, czyhają na moje życie. Gdy oni chorowali, ja wkładałem wór pokutny, umartwiałem się postem, lecz moja modlitwa była daremna. Bolałem nad nimi jak nad przyjaciółmi i braćmi. Byłem zgnębiony, jak w żalu po matce. Lecz gdy ja z sił opadłem, ze śmiechem się zbiegli, zgromadzili się przeciwko mnie, bili mnie bez powodu, szarpali bez litości. Szyderczo śmiali się ze mnie, zgrzytali na mnie zębami. Panie, jak możesz na to patrzeć? Ocal me życie od zagłady. Uchroń jedyne me życie przed lwami. Będę Cię wysławiał w wielkim zgromadzeniu. Będę Cię wychwalał wśród licznego ludu.
Niech nie wyśmiewają się ze mnie kłamliwi wrogowie. Niech nie mrużą szyderczo oczu, nienawidząc mnie bez powodu. Nie pragną oni pokoju, lecz wymyślają oszustwa przeciwko spokojnym mieszkańcom kraju. Naśmiewają się ze mnie i mówią: dobrze mu tak, dobrze. Oto oglądamy jego klęskę. Widziałeś to, Panie, więc nie milcz. Panie, nie stój z daleka ode mnie. Przebudź się, przyjdź mi z pomocą. Boże mój i Panie, broń mojej sprawy. Osądź mnie według Twej sprawiedliwości. Panie, Boże mój, niechaj ze mnie nie szydzą. Niech nie myślą sobie: ach, to się nam udało. Niech nie mówią: pożarliśmy go. Niech się zawiodą i zawstydzą ci, którzy cieszą się z moich nieszczęść. Niech się zmieszają i okryją wstydem ci, którzy mówią o mnie złośliwie. Niech się cieszą i weselą ci, którzy chcą dla mnie sprawiedliwości. Niech zawsze wielbią Pana ci, którzy dla Jego sługi pragną pokoju. A język mój niech głosi Twą sprawiedliwość i przez cały dzień Twoją chwałę.